Siemano ziomeczki, tutaj Ospanno, witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale. Dzisiaj ze mną jest Kali. Siema Kali.
Dzień dobry, witam, witam. Dawno tu- mnie tu nie było w sumie.
No, bardzo dawno, więc w końcu macie upragniony odcinek z Kalim na moim kanale. Posłuchajcie, dzisiaj jest taka sprawa, że przy, dzięki uprzejmości tutaj World of Warships mamy przyjemność pograć właśnie w statki i to nie jakieś byle jakie statki, tylko w ogromne statki.
Kozackie machiny wojenne, stary. Jak ja na nie patrzę tutaj, to...
Dokładnie. Dostaliśmy w ogóle super paka tutaj od y, naszych kolegów, między innymi Thunderpack, który możecie tutaj w opisie znaleźć, co daje wam naprawdę unikatowe stateczki, takie jak tutaj widzicie. Mamy jakieś niszczyciele, jakieś krążowniki i macie mega przewagę wtedy nad innymi graczami.
Ogólnie gramy, mogę powiedzieć, że gramy na konsoli, na PlayStation. To jest w ogóle mega ciekawa sprawa, że gramy na PlayStation w grę, która jest całkowicie darmowa. Prawda, Ospek?
To nie jest World of Warships, który znacie na przykład na komputerze, to jest w ogóle osobna gra, która została stworzona specjalnie dla osób, które grają na konsolach, więc legendy.
Legendy, te konsolowe legendy.
I ty też możesz zostać legendą, co nie?
<laughs>
<laughs>
Dokładnie, pobierz, moi drodzy. No, no nieważne, dobra, <laughs> to wytnę, stary.
W ogóle zanim zaczniemy jeszcze grać, pokażę wam kilka bajerów, które daje wam Thunderpack. Między innymi macie tutaj takie opcje jak kupowanie sobie skrzynek, znaczy kupowanie skrzynek. My to ogólnie dostajemy, jak dopływacie do portu. Macie store i przy zakupieniu paku dostajecie tutaj oferty. Między innymi Thank you for battle, czyli za ofertę, którą tutaj kupiliście, macie skrzynki. Ja wam właśnie teraz otworzę dla was, zobaczymy, co dostaniemy. Może mamy tutaj jeden dzień premium i jakieś w ogóle flagi, czy coś jeszcze, tego nie ogarniam na sto procent, bo dopiero zaczęliśmy grać, ale otworzę ją dla was, żebyście wiedzieli, na co się piszecie.
Pewnie dostaniesz dziesięć, dziesięć i pięćdziesiąt, tak strzelam.
Chyba tak dostałem, <laughs> stary, nic mi nie wyświetliło w ogóle, nie?
<laughs> A.
Ale spoko.
Nie, dostajecie ogólnie fajne benefity, jak macie, wiecie, jakąś tutaj wersję premium. Są swoją drogą trzy Thunderpacki. Macie Thunderpack Premium, Deluxe i Ultimate bodajże. Każdy z nich się różni, ale możecie oprócz tego oczywiście grać po prostu w standardową wersję. Z tym, że no jeśli chcecie mieć fajne premium statki, możecie skorzystać z Thunderpacków. Także link w opisie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I w ogóle ja tu zobaczę, że my nawet kamuflaże dostaliśmy, co nie? To jest w ogóle kozaczek.
No stary, ja mam taki pomarańczowy kozak, nie? Pomarańczowy kozak, to jest mój kamuflaż.
To jest w ogóle kozaczek. Jeszcze dostaliśmy sześćdziesiąt trzy dni premium, kochani, mamy. To też jest coś super.
No, to, to się szanuje, to się szanuje. Ale moi drodzy, nie wiem, stary, czy ty będziesz chciał grać najpierw z botami, czy od razu na głęboką wodę wypływamy?
Jak myślisz?
Jezu, jak to ładnie powiedziałem, głęboka woda.
Bo w sumie, jak pewnie wcześniej tutaj widzieliście, u Kaliego cisnęliśmy z botami, żeby się zapoznać. U mnie jest troszeczkę inaczej, bo mamy trochę więcej wprawy, więc myślę, że my już zaczniemy z grubej rury jeżdżać, co nie?
No, no to gruba rura, stary. Tylko powiedz, jaki tier?
Myślę, gruba rura. U mnie nie widzieliście, jak pływam małymi statkami.
No musimy...
Więc jak myślisz, stary, może wezmę jakieś krążowniki takie, co wcześniej.
Dawaj, ja bym w ogóle zagrał w pierwszym tierem. Może trafimy na jakiś stary, słabych graczy. To jest szansa.
To co, jaki bierzesz?
Ja sobie Chikumę mogę wziąć.
Ja może wezmę Weymouth, jeszcze tym nie grałem, a widziałem, że dużo osób nim pływa, co nie?
Nie wiem. No, Weymouth'em właśnie, to bry- brytyjski, to klimatycznie w twoim stylu, stary.
Zobaczymy, jak to wygląda.
O kurde, polarna mapa, stary.
Bo teraz...
No, ej, w ogóle dużo ma życia ten statek i może wam pokrótce wytłumaczę skali.
Kozak, ja już jestem. Ile masz?
czternaście tysięcy mam tutaj.
O, ja mam trzynaście, no to masz więcej, no.
Może wytłumaczymy, jak to działa. Pokażę wam interfejs. Jak widzicie, na X na przykład sobie regulujecie prędkość. Na X dajecie do przodu, że płyniecie statkiem do przodu, na kółku do tyłu, możecie hamować, od razu płynąć do tyłu, różne bajery.
Dokładnie.
Na R, na L dwa, gdy przycelujecie, teraz nie mogę tego zrobić, bo jest ładowanie, mamy celownik, gdzie możecie strzelać do dziesięciu kilometrów, mi się zadaje tym krążownikiem całym.
Mhm.
Na R dwa strzelacie jak zawsze, na R trzy macie, zaznaczacie wrogów, to jest super bajer.
Tak, no i no, trzeba przyznać, że fajnie jest to ogarnięte na konsoli, bo ja tak pierwsza moja myśl, jak słyszałem o World of Warships Legends, sobie myślę, no tego się nie da zrobić na padzie, ale ostatecznie działa to naprawdę fajnie, intuicyjnie i możecie to zobaczyć zresztą u mnie na przykład, albo za moment, jak będziemy się strzelać.
Powiem ci szczerze, że... No? Powiem ci szczerze, że ja jestem w takim szoku, bo ja się bałem właśnie, że na konsoli, no strasznie pozytywnym, lepiej mi się gra niż na komputerze na przykład.
Pozytywnym takim, nie? No, daje dużo fanu, to trzeba przyznać.
I w ogóle tak jak wspominałeś, gdzie ty płyniesz?
Ja już stary wpływam w ogóle w strefę.
O kurde, tam! Ty tak daleko, to ja płynę do ciebie, ty, dobra.
No, ja, ja jestem stary mięcho dzisiaj. Armatny.
O kurde, ciekawe, czy kogoś zabijemy, wcześniej nam się udawało, ale teraz zobaczymy, jak to będzie.
Widzę do trzy, trzy kilosy.
Plus ten, yy, płyniemy pierwszymi tierami, to nie mamy w ogóle dostępu do torped, a czym wyższy tier, tym macie więcej opcji do statku, możecie go ulepszać, potem wam zresztą pokażę na chwilkę, bo nie mieliśmy okazji.
Dokładnie.
Dobra, to jak to robimy?
No stary, no nie wiem, ty, ty, ty rządzisz. Ja widzę już gości obok siebie, widzę jakiegoś Weymoufa, ale nie chcę też jakoś raszować mega.
No.
Jestem w tej strefie tutaj i trzeba po prostu obrać kierunek. Ja myślę, że moglibyśmy, stary, spróbować, gdzie ty jesteś. O, wpłyń za mną, co?
dziesięć kilometrów, czekaj, czy go trafię?
Czekaj, ja chyba trafię.
Aj, kurde, obok niego, ja obok niego.
Ja trafiłem! I, i dostałem jakiś zarąbisty ten, yy, jakąś odznakę fajną. Do dalek...
Co ty gadasz?
Long shota, no.
Już?
siedem dziewięć kilometra Chikuma, stary. I teraz drugi strzał. Ty... Ja już serio ogarniam już tę grę, jaram się.
Może ja troszeczkę bliżej zacznę strzelać.
Bo moi drodzy,
Ja muszę troszeczkę bliżej. O, ja też trafiłem! No.
kilka miesięcy temu próbowałem w to grać na P C, ale strasznie słabo mi wychodziło.
<laughs>
Teraz już jest kozak.
Jakie masz w ogóle damage'a teraz na statkach?
Yy, ile zadałem?
No.
Dwa tysiące na razie.
Czekaj, ja muszę zobaczyć, gdzie ty jesteś. Jak naciśniecie L jeden w ogóle, kochani, to jest super, że możecie sobie patrzeć na mapę i nie działa wam się nie odwracają, bo widzicie takie kółeczka, ja wam nie powiedziałem. Jak te kółeczka są wszystkie białe, to znaczy, że działa są odwrócone i można nimi strzelać. Tak właśnie jak teraz, patrzcie.
Mhm.
Patrz, zniszczyli go!
Zniszczyli go?
Pierwszy statek poszedł, no.
Wow.
Dobra, ja płynę do ciebie, stary.
To jest szansa, jest szansa.
Co, atakujemy?
Ja tu mam chill. <gasps> Albo nie mam chillu, stary, mam pięć kilometrów od siebie Chikumę. I to tak na...
Ja mam sześć, już ładuję do niej.
Na piękny strzał, stary.
Ładuj, ładuj, ja ją trafiłem!
Ja też ją trafiłem raz.
Wow, myślałem, że to ja! Nie, nie, leży.
Zdjęcie do kilosa. Strzelam. O, ale dostał.
Trafiłem ją, a ty?
Ja też. Pięknie, no pół H P ma już. Dawaj, dawaj za nią.
Dobra, super. Ja strzelam tak przed nią, stary, nie wiem jak ty strzelasz.
No tak, oczywiście, no bo inaczej to się nie da.
Ale wpadają na nie moje naboje.
A z przodu mam tylko jedno działko, ale bez sensu. W sensie nie warto się ustawiać tak z przodu.
Bardziej bokiem, starajcie się też bokiem grać, z tego co zauważyliśmy. Dobra, to gonimy ją, może ją gonimy, bo my tak uciekamy, stary, z tej planszy, zauważyłeś?
Tak, oczywiście. Jak... Aha, faktycznie, no. Ty ją strzelasz tam?
Ja ją trafiam, no trafiam, trafiam.
Ale z pomocą masz jeszcze typa. Zaraz ja się tu ustawiam też już na nią.
No widzę, ja, stara, ja staram się tak, wiesz, wjechać... Yy...
Też poszły ode mnie.
Dobra, widzę, widzę, ale to fajnie wygląda, jak te rakiety tak lecą, znaczy rakiety.
O, ale dostał ładnie. Dobrze, trzeba wyczuć po prostu, z jaką prędkością płynie dany statek i wtedy uderzyć.
No.
I jest szansa na to, że się trafi. Patrz teraz, stary, co tu się dzieje.
Wow!
Ha! Zniszczyłem go!
Ale go zniszczyłeś, stary, wszystkim go trafiłeś, ty!
<laughs> Ja pierdzielę, gitara.
To teraz na lewo, patrz, jeden nas też obkrąża.
Widzę, no, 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 dobra. Ty, kurde. Ale wiesz co?
No.
Yy, trafiłem w to kółko takie, które pojawi, pojawiło mi się zaraz przed strzałem, centralnie przede mną.
Obraca się do mnie ten gościu, strzela do mnie. O Jezu, trafił mnie.
Okej. Trafił cię?
No.
Czekaj, ja już pomogę.
Masakra.
Ile dostałeś?
No jeszcze nie dużo, ale zaczyna mnie trafiać, nie? Jest taka walka między nami.
Albanii?
Albania, no musisz mi pomóc, stary, bo mnie zaraz niszczy.
Jestem, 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 jestem. Dobra, oberwał. Nie, no na, na prosto to nie właśnie. Dobrze, że się odwraca. W sensie dla mnie dobrze.
Dobra, i teraz go dobijamy, dobijamy, dawaj, nie może mnie trafić, dawaj, dobijaj!
Teraz... No! Leci!
Ja nie trafiłem! Jest, mam go, jest!
Jest! Super, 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 super. Dobra, przejmujemy, nie?
Tak, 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 patrz, tam dalej, tam dalej teraz.
Ty, ale jest trzech... Zostało nas dwóch i cztery statki przeciwnika.
Nie!
I już mnie strzela stary Albania jakaś.
Nie, stary, to jest... Nie możemy tak.
Chyba tak. Ty, my we dwójce, we dwójkę zostaliśmy, stary.
O kurde.
Ich zostało trzech. To jest do zrobienia, ja ci powiem.
Wiesz co, ja zauważyłem, że trzeba kontrolować prędkość, tak fajnie.
Righty płynie do mnie. Albanię mam, stary, tutaj obok.
Wiem, widzę, widzę. No.
Oberwał mocno. Cieszę się.
Spróbuję tak na wyczucie strzelić, ciekawe, czy go trafię.
Ja też na wyczucie ładuję, bo inaczej się nie da.
Trafię go! Nie.
Jest, ja, ja go trafiłem ładnie. Kurde, ale już z pomocą przychodzi jego kumpel. Ty jesteś tam na obrzeżach, oni tutaj, stary, się na mnie fokusują teraz.
Widzę.
Ty, ma Waymoutha na plecach, stary, który ma zero.
Gdzie? O kurde, tu no.
Patrz, patrz to. Nie oberwał.
Dawaj, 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 dawaj.
Kurde, nie dostał.
Ja go też nie trafię, kurde, co za... Ale ta gra jest emocjonująca, ty.
A, no, masakra.
Dostałem, stary, od tego Waymoutha.
Ja go też trafiłem, ale chyba, kurde, nie, nie, nie dam rady się odwrócić.
Ale trafiłem go, ja go też trafiam.
Nie dam rady się odwrócić. Fokusuję się, nie wiem na kogo, stary, nie wiem kogo on strzela w zasadzie.
Ja, ja teraz się odwracam.
Oberwał mocno. Jest szansa, żeby go, stary, trafić, będzie dwa na dwa wtedy. Też teraz.
Trafiłem go, trafiłem go, stary, dobij go, dobij go, dobij go, dobij go.
Jest!
Tak!
Mam go! Mam go, dobra.
Dawaj, gdzie są teraz te dwa? Teraz te dwa, ja cofam tu. Dostałem.
Czekaj, torped... A! Ja się w górę lodową znowu wpierdzielam chyba.
Hamuj, hamuj. Ej, bo mamy przewagę w przejmowaniu, mamy przewagę w przejmowaniu, więc zostajemy tutaj na wroga terenie.
Ja ugramy.
No musimy to przejmować, musimy to przejmować, stary. Przejmujemy to?
No przejmujemy, oczywiście. W jaki sposób możemy przejąć?
Ja jestem...
Tylko być tutaj po prostu?
Ja, ja jestem tro... Jestem trochę poza, trzeba wpłynąć w ten. Tak, trzeba w tym być.
Okej.
Wali do mnie ten! Płyną tu, płyną tu! Stary!
Widzę. Widzę, spokojnie.
Pły- pływają mną. Możemy to wygrać, stary, możemy to wygrać.
Patrz teraz.
Dawaj, dawaj, stary, tak, dawaj!
A!
Ja go też trafiam, trafiam go, dawaj, jeszcze ten, dobijemy go! I tamten zostanie.
No czekaj, ładuje mi się, salwa mi się ładuje. Mamy go!
Kurde, ładuję!
Nice! Dobra, dobra.
A, jest, mamy! Teraz tamtego, teraz tamtego! Patrz!
Dawaj Albanię i ma...
Albania, robimy go, robimy go, robimy go, stary, robimy go!
<gasps> O shit, co tu się dzieje?
Stary, jak to wygramy, to jesteśmy pogromcami bez kitu, nie?
Pogromcy oceanów, stary, pa teraz.
Ja go robię na taktykę, ja cały czas, stary, się obracam, dodaję gazu.
Staram się. Dobrze, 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 dobrze. A ja po prostu w niego ładuję, stary.
Tak, mamy to ty!
<laughs> Wygramy to, moi drodzy. Coś pięknego.
<laughs> Ale gra!
On nawet nie oddał jednej salwy do mnie, stary. Kończę go, patrz. Ty go kończysz.
Jest, mam! Jest!
Nice.
<laughs> Co za gra, stary, masakra, co żeśmy zrobili?
To to była wygrała, moi drodzy.
No ej, dobrym teamem jesteśmy, wariacie, nie?
Jesteśmy, kurde. Pogromcy pełną gębą.
<laughs> Masakra, ale jaja.
Wow.
No, zrobiłem, stary, trzy kile, nie?
Ile, ile kilów, stary? Nice, ja dwa.
Gra jest naprawdę kozak, nie? Jak gracie z ziomkiem, to są podwójne emocje.
No, mega. <laughs>
Dobra, no to co? Może teraz pokażemy jakieś większe statki. W ogóle tu dostałem level upy. Dostajecie dwadzieścia skrzynek jakieś dostałem, czy jakiś gwiazdek. Kurde, no kozaczek tutaj jest. Co?
Kozaczek, no.
O, mogę wybrać, stary, komandera, czaisz?
Ja też, chyba dla, chyba y, osoby, które wygrają, mogą coś takiego zrobić. Fajnie. To co teraz, jakiś tier premium?
No, ja myślę, że wybiorę sobie tier czwarty na cruisera, stary, amerykański.
Mhm.
I w ogóle, kochani, właśnie, bo mówiłem wam, jak zanim sobie dacie ready, macie opcję y, upgrade'u swojego statku. To jest bardzo ciekawe i fajne. Widzicie, ja tutaj mogę sobie akurat tego komandera. I tu w ogóle ma umiejętności, ty patrz.
Jakieś redukcje, torpedo speed, torpedo speed. No ja sobie to biorę. Chciałem właśnie pokazać, jak się upgrade'uje statka i właśnie to robię. Macie tutaj manage slot, który możecie sobie na przykład ulepszyć modyfikację, nie? No ja mam zamontowane tutaj y, szybsze obracanie y, baterii, bo według mnie no ważniejsze jest strzelanie, co nie? Niż prędkość. Ale to według uznania.
Oczywiście, opcji macie naprawdę dużo.
Dobrze, kochani, jak widzicie, teraz jesteśmy tutaj już w grze innymi statkami. Mamy w ogóle tu do wyboru stary torpedy mamy.
Kurde, teraz to mam kozaczka.
Czaisz?
No, widzę.
W ogóle zauważyłem teraz, masz takie na strzałkach, jak masz na przykład gaśnicę. Jak mam jakieś słuchawki i samoloty, ty też to masz?
Mhm. Tak, tak. No możesz sobie muzyki posłuchać albo przetransportować się, przetransformować się w samolot, także wedle uznania.
Ciekawe. <laughs> Posłuchaj samolotu. Dobra.
Klikam samolot teraz, stary. Ty, sześć minut.
Co się stało?
Jezu, sześć minut mi się będzie ładować, nie wiem.
Tak, ej, pojawiła się na tobie... Patrz, lecą samoloty do ciebie lecą, stary.
I, wiem, jaki... Wow! Ale nie, to mój samolot wystartował.
Tak, oni ci pomagają jakoś.
O shit, jakie to dobre jest.
Za... Super to jest. A w ogóle mam tu strasznie dużo dział z tego, co widzę na tym statku małym.
No, ja też, też mam sporo.
To jak to działamy?
To co? No nie wiem.
Trzeba to jakoś wykminić.
Punkt B. Trzeba to jakoś właśnie tak defensywnie znowu przegrać.
Tak jak wcześniej, co nie? Wygraliśmy grę, więc teraz też trzeba coś zrobić.
Wcześniej w zasadzie graliśmy mocno ofensywnie i całkiem dobrze nam to wyszło, stary.
No. A może jak będziemy się uzupełniać? Ja wezmę pociski stary y, przebijające, a ty podpalające.
Okej, okej, to jest dobry plan.
On stoi, on stoi, on stoi. Uważaj, wpływasz we mnie, stary, bo on, on zmieniał kierunek.
Widzę, nie wiem dlaczego. O, okej.
Patrz, tutaj na czternastu też wpłyną. Trzeba uważać na te pancerniki, bo oni mają strasznie mocne działa, nie?
Dobra.
Patrz, le leci na ciebie.
Widzę y, ta Furutaka, stary.
Wow!
Ja w nią będę celował. Staram się przyspieszyć. Kurde, teraz ciężko, w opałach jesteś. Ale stary, ja u siebie też wyszedłem.
No, o nie, umieram, błagam, muszę skręcić, kurde, Boże, pomóż mi!
O, palę się? Jakim, jakim cudem? Furutakę niszczę, stary.
Zniszczymy go, zniszczymy, zniszczymy, zniszcz go, proszę, zniszcz go, stary, nie możemy nie strzelić! Strzelaj! Aj!
No strzelam, jest! Dobra, nie żyję.
Ja uciekam ci tylko nabojami, stary. Wow, wow, minąłem je wszystkie, ty!
Nice. Ja cię asekuruję, stary, coveruję cię.
Wow, kurde, ale nie mam żadnej naprawki, myślę, że to gdzieś... Uważaj, torpedy na ciebie płyną, stary, w ogóle, nie?
Co?
No.
Nie, <gasps> ja płynę w ląd! O Jezu!
<laughs> Ty masz problem z tym lądem.
Torpedy! A! O kurde, podpalił mnie.
Ja to...
Stary, płyniemy obok siebie. Help.
Dobra, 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 wale, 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 wale.
Help, bo ja mam, stary, z dwóch stron przypał.
Zniszczyłem go!
Nice. Ja się palę, stary.
O kurde, ja, ja, w, ja w lądzie <laughs> jestem.
Torpedy w moim kierunku.
Uciekaj, uciekaj. Dostały, dostaję, stary, od y, Fubuku.
Fubuku? Fubu? To ten od Metina pewnie, uważaj.
No.
O Jezu, ja mogę dostać. Ale jakie samoloty wysyłam?
Jest! Rozwaliłem stary typa!
Co ty gadasz?
Farguta. Farragut jakiś, no. Uciekam. Ma full H P typ. No nie tym razem, dobra, oberwał. Też go ładujesz?
No, no Meksyka ładuję. No torpedy będę na niego wypuszczał.
Tak, tylko... On do mnie, stary, bardzo mnie ciśnie. Aj, ścisnął mnie! Stary, to jest jakiś pros.
Myślisz?
Dobry tryhard typa, no.
Ja nie mogę skręcić, chłopie, tak.
Wiem, widzę. Dawaj, dawaj, kurde. Stary, to koniec. Zagrałbym jak na Titanicu, ale nie umiem.
Nie, stary, ja się nie poddam, wiesz co chodzi. Dobra, nie żyję.
No, no.
Ale torpedy wysłałem!
<laughs>
Patrz, te torpedy płyną, może trafię w niego.
A widzę, lecą, no ciekawe, czy ja ominie. O, patrz, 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 patrz.
Kurde, fele, ale... Ja i teraz nie widać, ale może obrażenia mi wskoczą.
No.
Nie no, myślę, że ta środkowa ma potencjał, żeby trafić.
Ja jednego typa sobie zniszczyłem, kurde.
Ja dwóch stary poząłem na deski w ogóle.
Nice.
Nawet nie wiem kiedy. <laughs> Szkoda, bardzo szkoda, no ale czasami tak się zdarza. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, prawda?
No, oczywiście.
No dobrze, kochani, no to co? Myślę, że to chyba na dzisiaj tyle, co nie? Bardzo wam dziękuję.
Jasne, wpadnijcie do mnie, jeśli chcecie zobaczyć, co było u mnie.
Dokładnie.
U mnie się trochę uczyliśmy, u Ospanno gramy już naprawdę dobrze.
No i mieliśmy kozacką grę, więc bardzo wam dziękuję, że tutaj zajrzeliście. Koniecznie wejdźcie na link na dole, jeżeli chcecie zagrać tutaj w statki. Może nawet zagracie razem z nami, jak nas złapiecie kiedyś.
Dokładnie.
Nigdy nie wiadomo, bo myślę, że my jeszcze tutaj troszeczkę pogramy. Więc wpadajcie na link na dole, zakładajcie konta, oczywiście tylko na konsoli możecie w to grać i cieszcie się grą z nami.
Oczywiście.
Zapraszamy do zakupywania Thunderpacków, bo macie tutaj wiele fajnych opcji, wiele fajnych statków, do tego macie dni premium, wszystko co chcecie, więc naprawdę się opłaca. No i co? Bardzo wam dziękuję, zostawcie łapkę i do następnego.
Do następnego. Dziękujemy.
Yo, yo, na razie.
Yo, yo.